Cześć Wam. Słuchajcie, ja niedzielę spędzam sobie na naprawie szefa samochodu. Poprosił mnie, żebym zrobił, więc dogadaliśmy się i mu robię. Fajnie, bo na legalu na warsztacie. Jak widzicie, no tu już tą stronę mam już praktycznie złożoną. Pękła mu sprężyna, więc wymieniona sprężyna. Górne mocowanie było ok, więc nie trzeba. W sensie tamte łożysko. Yy, wymieniamy osłonę kurzową tarczy i, i łożysko. Tu już mam wymienione, tu następna strona czeka na wymianę. I wszystko w sumie jakoś tam poszło. Ze sprężyną oczywiście to trzy ręce, kolano i cała reszta, żeby to ścisnąć. Bo jak wiecie, tu amortyzator się w dół chowa. Nieważne. No i teraz, jeżeli chodzi o końcówki, muszę jeszcze wymienić końcówki. Powiem Wam, mam tutaj indukcję. Grzeje, grzeje i jak zespawana, więc pozostaje chyba tylko nacięcie z tej strony, nacięcie fleksem z tamtej strony. No i będę walczył, żeby ją wykręcić. Ale to później. Teraz złożymy następną stronę, bo tu jeszcze jestem w polu. Znaczy sprężyna już jest wymieniona. Idę łożysko wymienić, złożę to i będę walczył z tą końcówką. Także pozdrawiam. Taka u mnie niedziela.